dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Wrażenie mowy Hitlera jest ogromne. Londyn wałkuje ją na wszystkie sposoby, we wszystkich językach i w każdym komunikacie. Jednym słowem, jeszcze trochę i wygramy. To samo w Paryżu. Wszyscy mówią, że coś niedobrze, że w Niemczech coś się kruszy i że już niedługo. Krótkowzroczność. Nikomu o tym nie mówię, bo mieliby oczywiście człowieka za złego Polaka, ale wszyscy popełniają ciągle jeden błąd. Zawsze ten sam. Nie doceniają siły niemieckiej. Na pewno już znacznie osłabionej, ale jeszcze bardzo wielkiej. Nie bierze się pod uwagę tej możliwości, że wojna może się skończyć przy użyciu zupełnie innej broni, aniżeli ta, którą się zaczęła. Nie bierze się pod uwagę techniki i wynalazków. Co przygotowują Niemcy? Motor spalinowy jest w gruncie rzeczy takim samym przeżytkiem jak tłokowa maszyna parowa, zastąpiona już dzisiaj wszędzie turbiną parową, zwiększającą niepomiernie ilość obrotów na minutę. Już na kilka lat przed wojną Opel robił doświadczenia z samolotem o napędzie rakietowym. Niemcy zawsze przodowali w technice. Przecenia się możliwości Anglii, właściwie żadne w porównaniu z Ameryką, która dopiero teraz zaczyna wykańczać prototypy i puszcza przemysł na cały regulator. Ze strony anglosasów tylko preliminarze jeszcze ciągle niewykonane i Rosja. Gdyby nie Rosja, to naprawdę nie wiem, kto by się bił i szarpał Niemców. I za to trzeba będzie słono zapłacić. Jak dotąd nic nie słychać o wielkiej ofensywie niemieckiej, na którą oczekuje się z niepokojem. Czy Niemcy sobie poradzą? Czy też będą musieli drugi raz zimować? Ale w całej atmosferze unosi się nadzieja, że w tym roku wojna skończy się na pewno. Są tacy, co już się cieszą na zapas. trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Memoires du général Comte de Marbot są świetne. Pomimo wszystko ileż dżentelmenerii we wzajemnym mordowaniu się. Angielski sposób wojowania do dziś dnia się nie zmienił. Akcja Wellingtona w Portugalii to kolejne załadowywanie się na okręty i ucieczka, gdy Francuzi są stroną atakującą, tudzież wyładowywanie się z okrętów i marsz naprzód, gdy Francuzi dobrowolnie się wycofują. A w tym wszystkim biją się naprawdę jedynie Portugalczycy i dają się wyrzynać za Anglików.
Zasadniczo akcja bojowa Anglików w Portugalii polegała na tym, że maszerujący korpus marszałka Massena miał zawsze po bokach kilku oficerów angielskich, którzy podjeżdżali konno bardzo blisko, wyciągali z kieszeni notes i z odległości kilkuset kroków liczyli i notowali stan korpusu. I nigdy nie można było ich złapać, bo jeździli na koniach wyścigowych pełnej krwi, których zwykłe konie francuskiej kawalerii nie mogły dogonić. Cała ich akcja w Egipcie jak dotąd to takie wellingtonowskie chodzenie w tył i naprzód na czele niemal wyłącznie cudzoziemskich oddziałów. trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Kilka dni temu udało mi się kupić okazyjnie damski rower. Dziś rano poszliśmy do lasku Vincennes na pierwszą lekcję. Przewiany łagodnym wiatrem wiosenny i słoneczny dzień. Po kwadransie podtrzymywania Basia zaczęła już jeździć sama. Po godzinie nauczyła się zsiadać i wsiadać. Usiedliśmy w słońcu. Potem ja pojechałem do domu, zabrałem chleb, ser i wino i wróciłem do lasku. Jedliśmy przytuleni do siebie, bo wiatr zrobił się chłodny, a potem jeździliśmy już razem po alejkach i ścieżkach i byliśmy bardzo szczęśliwi.